W tym filmie przeniesiemy się do świata Halloween. Piątka znajomych odwiedzi wiele tajemniczych miejsc. Zbuduję także sporą ilość halloweenowych dekoracji. Zaczynamy! Poznajcie Pawła, Maję, Sebę, Roxy i Grześka. Cała ekipa postanowiła wybrać się na halloweenowe zakupy. Seba zatrzymał się przy alejce z ampułkami, gdzie wybór był naprawdę duży. Dwie rzeczy bardzo mu się spodobały. Aby udekorować mój dom w tym klimacie, postanowiłem wybudować kilka podobnych buteleczek. Te dwie, które widzicie, skrywają w sobie magiczne mikstury.
Nice.
Półokrągłe panele z naklejkami wykorzystałem do stworzenia większej fiolki. Podstawę ozdobiłem białymi kostkami. Dołożyłem do tego zakrętkę z zielonych klocków. Dzięki użyciu transparentnych elementów możemy dostrzec, z jaką zawartością mamy do czynienia. Wykonałem także buteleczki w nieco mroczniejszym klimacie. Cały zestaw prezentuje się naprawdę okazale. Roksana postanowiła poszukać dla siebie LEDowej latarni. Przed wami kilka pomysłów, jak można je zbudować. Wybór padł na żeliwną latarnię z figurką nietoperza. Budowę czegoś większego rozpoczynam od czarnej płytki, do której przyczepiam kilka plejtów. Dookoła umieszczam jeszcze czarne tile. Kilka slopów w połączeniu z plejtami posłużyło mi do zrobienia ciekawych skosów. Tak prezentuje się podstawa, na której w tym miejscu, przy użyciu części, które widzicie, poskładam białą świecę. Czarnego bara użyłem tu jako knot świeczki. Odpalimy ją za pomocą takiej gigantycznej zapałki. Udało się za pierwszym razem. Po odpaleniu świeczki nie mogę zapomnieć o zgaszeniu zapałki. Świecę ustawiam na podstawie i biorę się za przygotowanie szklanych szybek. Połączyłem je ze sobą, dzięki czemu uzyskałem takie panele. Najwyższa pora, aby je zamontować. W rogach latarni stawiam czarne wzmocnienia. Aby cała konstrukcja była stabilna, dodaję kilka solidnych klocków. Wykończyłem je tajlami. Złożyłem taki daszek, który przyczepiam do całej reszty. Na górze pojawia się taki oto detal przedstawiający nietoperza. Ostatnim krokiem będzie zamontowanie nóżek. Latarnia jest już gotowa i wygląda niezwykle realistycznie. Przy użyciu świeczników i małych świec możemy tworzyć interesujące kształty. Szare klocki wykorzystałem do zbudowania świecznika z uchwytem, a z białych okrągłych brików zrobiłem zwykłą świeczkę. Z ogniem nie ma żartów, dlatego idealne w tym zestawie będzie gasidło do świec.
Ta zabawka spisuje się idealnie. Odwzorowałem jeszcze kilka innych rodzajów świeczek. Paweł uwielbia dynię, dlatego od razu udał się na dział z warzywozem. Znalazł tam idealną sztukę. Ja natomiast postanowiłem złożyć sobie halloweenową podkładkę pod napoje. Maja uwielbia wszelkiego rodzaju obrazy. Już po krótkiej chwili jeden szczególnie wpadł jej w oko. Zbuduję go dla niej, zaczynając od takiej bazy. Przyda mi się do tego spora ilość białych płytek. Do ich wykończenia wybrałem białe tajle 2x4. Na kilku z nich zostawiłem wystające study. Przyszedł czas na wypełnienie całej konstrukcji. Ramkę obrazu wykończyłem czarnymi tajlami. Następnym krokiem, który wykonam, będzie wykończenie napisu. Do takiego klocka przyczepiłem małego nietoperza. Koniecznie musiałem zbudować też jego tatę. Po zajęciu miejsc przez całą rodzinę obraz dla Mai możemy uznać za gotowy. Ostatniemu z piątki znajomych, czyli Grześkowi, wpadły w oko kociołki wiedźmy. A ta wiedźma od zawsze marzyła o kotle z prawdziwego zdarzenia. Dlatego trochę jej pomożemy. Potrzebna mi będzie duża opona, którą odwracam na lewą stronę. Zaczyna to przypominać prawdziwy kocioł. Jego zawartość wypełniłem magiczną miksturą. Dla wiedźmy przygotowałem także chochle. Niezbędna tu będzie także drabina. W markecie budowlanym zakupiłem największą, jaka była dostępna. Skład tej zupy to palec żaby, noga jaszczurki i żołądek rekina. Wygląda apetycznie, ale ciekawe jak smakuje. Sprawdźmy to. Cała piątka przyjaciół mogła zaliczyć zakupy do udanych. Maja tuż przed sklepem zauważyła ogłoszenie. Z jego treści wynikało, iż burmistrz organizuje konkurs na najlepszy strój halloweenowy. Nagroda główna to 5 biletów do domu strachów. Dlatego każdy starał się znaleźć dla siebie coś specjalnego. A tak właśnie wyglądają ich przebrania. Do przygotowanej wcześniej sceny dodałem kilka dekoracji. O beczki oparłem zielone i czerwone taczki. Impreza cieszyła się sporym zainteresowaniem, ale do finału mogło wejść tylko 8 osób. Tak się prezentuje finałowa ósemka. Miejsce trzecie zajmuje syn hydraulika. Miejsce numer 2 zajmuje meksykański robot. Wygrywa leśny drwal.
I to właśnie on zgarnia 5 biletów do domu strachów. Na wycieczkę zabierze ze sobą swoją ekipę, ale wcześniej cała paczka postanowiła zorganizować zapas słodkości. Cukierek albo psikus. Jupi! Wszyscy chcieli zebrać jak najwięcej słodkości. Cukierek albo psikus. Dziękuję. Nie wszędzie jednak szło im tak dobrze. Już 2 godziny później cała piątka postanowiła wybrać się do domu strachu. Sam dom z zewnątrz wyglądał już bardzo groźnie. Aby było jeszcze straszniej, dodałem tu 2 kościotrupy. Po dotarciu na miejsce cała piątka jednak niczego się nie obawiała. Po chwili otworzyły się drzwi, przez które weszli do środka. A czekali na nich właściciele, czyli bracia bliźniacy. Paweł i Seba postanowili przejechać się windą na najwyższe piętro. Chłopcy wsiedli do windy i rozpoczęli wycieczkę. Wow, ale widoki! Pawła bardzo rozbolał brzuch, a Sebę właśnie przestał boleć. Kolejną atrakcją była łańcuchowa huśtawka. Znienacka pojawił się niespodziewany gość. Maję mocno zaciekawiła pewna rzecz. Co to może być? Przepraszam, czy może zostawić pani moją teściową w spokoju? Dla teściowej kościotrupa postanowiłem znaleźć odpowiednie miejsce, gdzie zazna świętego spokoju. Do takiej bazy przyczepiam czarno-szare ścianki. Dzięki temu udało nam się stworzyć małe podwyższenie. W tym miejscu spocznie nasza teściowa. Zapraszamy serdecznie. 4 metry kwadratowe to całkiem komfortowe warunki. W tym miejscu potrzebny nam będzie mały nagrobek. Wygrawerowałem na nim odpowiedni napis. Całość obudowałem klockami i wygląda to fantastycznie. Teściowej podoba się tu coraz bardziej. Do poskładania płyty przygotowałem taki oto stelaż, który starannie wypełniłem szarymi płytkami. W tych miejscach pojawi się kilka ozdobnych tajli. Na górze zrobiłem małą dekorację. Dodałem także kilka pajęczyn, a także świece. Trafiło tu także kilka halloweenowych dekoracji. O takiej płycie nagrobkowej marzy każdy śmiertelnik. Teściowa nareszcie może zaznać świętego spokoju. Seba zauważył w kącie wielkie organy, więc zawołał Grześka i zapytał: Grzesiek, może byś coś dla nas zagrał? No, w sumie czemu nie? Uwaga, uwaga, prosimy o ciszę.
O, ktoś tu ma niezłe wyczucie rytmu. Nagle zaczęły się dziać dziwne rzeczy. Bracia bliźniacy zniknęli i nagle pojawiły się dwa przerażające duchy. Bu! Wszyscy uciekli w popłochu, ale zapomnieli o Grześku. Gdy wydawało się, że to już jego koniec. Na szczęście jego przyjaciele nie zostawili go na pastwę losu. Wszystkim udało się bezpiecznie uciec. W drodze powrotnej zauważyli dziwnie wyglądający automat z cukierkami. Zbudujmy go w trochę większej wersji. Przygotowałem pomarańczowo-szarą bazę, którą w tym miejscu wypełnię szarymi tajlami. Po bokach umieściłem małe wzmocnienia. Czas na dodanie kolejnego segmentu. Tak połączone klocki LEGO Technic wykorzystałem do stworzenia prostego mechanizmu. Za jego ruchomą część będzie odpowiedzialna biała gumka. Kolejny element jest gotowy do montażu. Oczy tego potwora oczywiście będą ruchome.
Nice.
Przedni panel ozdabiam pajęczyną, na której usiadł sympatyczny pajączek. Nasz potworek otrzyma ode mnie jeszcze mały mózg. Najwyższa pora na wykończenie dachu. Montuję tu dwa kolejne wzmocnienia, a także skrzydła nietoperza. Przyda się tu jeszcze kilka halloweenowych gadżetów. W tym miejscu stawiam wielki baner z napisem Candy. Udekorowałem go małym nietoperzem. Komuś zdecydowanie brakuje uzębienia. Od razu lepiej. W tym miejscu musi pojawić się wajcha, która będzie odpowiedzialna za cały mechanizm. Maszyna z cukierkami skończona. Sprawdźmy, na jaką słodkość sobie zasłużyłem. Wielka rodzina pająków to zdecydowanie nie to, na co liczyłem. Na pocieszenie zostawcie suba. Do zobaczenia.